Raz przeskoczy. O!
O, 9 osób.
Jak tu przeskoczyć? O! Dobra, nieważne.
O, tu jest problem.
Ty, co?
Ostatni klocek! No proszę!
No.
Jest!
No, a co tam jest?
Złoto.
Aha.
Stałem się bogaty. Tu są bloki złota.
Dobra.
Siemanko, ziomeczki, pozdro, tutaj Kapiszon tam was w kolejnym odcinku z Minecrafta, dzisiaj Cave Warsy z Gamią.
Cześć, cześć.
Gamia, nie udawaj tego.
<laughs> Cześć, cześć!
No.
No, dzisiaj gramy w Cave Warsy. Ogólnie ja nie potrafię, nie no.
Czekaj! Czym...
Gramy w Cave Wars.
Gamia?
Co? Co?
Patrz. Patrz tutaj. Da się przejść parkura. Pa jak łatwo. Tutaj!
Gdzie?
Szybko, patrz. O tak.
O!
<laughs>
Beka. Dobra. Ja już mam kill off, bo mam kupiony kit.
No bo se kupiłeś, ja kiedyś miałem takiego.
O nie! Dobra, zablokowana woda.
Kiedyś to się tak grało, że się zaklepywało diaksa. Ale my tak nie gramy. Jak cioty.
Nie, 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 my tak nie gramy.
Gdzie jest crafting? O tu.
Tutaj crafting. Ja muszę drewno tutaj pokopać, bo już chcę kill off kupić. Znaczy kill off zrobić. Nie kupić. Ej, czemu kopiesz kobla? Czemu zrobiłeś drewniany? Przecież ja bym ci wykopał.
No. Tam. Kogoś mam obok siebie. O, mam żelazo.
Ta. Trzeba od razu kop 3 żelaza i 2 węgla.
O, dobra. Już mi się będzie przypalać.
Gdzie jest pies? Gdzie jest pies? Tutaj. Dobra.
Wiem, że mogą być skrzynki, to jest ciekawe.
Tak, tu mogą być skrzynki. Tu jest mój...
O, jabłko dostałem, ale sweet.
Kurde. Obok nas, ktoś jest obok nas. Problemy. Mój pies jest na górze.
Mhm.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno. I już zaczynam diaksy kopać. Dobra.
O, fuck, brakuje mi tego, patyka.
No właśnie ja też przed chwilą zrobiłem to.
Mam jeszcze 30 sekund ochrony. Przypał.
Przypał, przypał.
Przypał, przypałem.
Coś jest obok mnie. Ile metrów? Bo tu widzę... A nie, tu nie widać ile metrów.
Zaraz będzie widać.
Bym zrobił łopatę, masz to?
O kurde.
Diaks.
Dobra. Dobra. Ja mam już diamentowy miecz w razie tego.
O, drugi diaks.
Ja już mogę chronić, ja już. Dobra. Koniec ochrony najbliższy.
Ja tutaj wkładam.
A nie, nie. Ej, kość śledzenia emeraldy.
Emeraldy zbieraj w sumie.
Dwa emeraldy kość śledzenia.
No to właśnie zbieraj emeraldy.
Na razie to chcę w ogóle zebrać, ale naprzeciwko mnie jest typek.
No nie.
Diament, diament, diament.
Ja tutaj zbieram żelazo.
Diamentowego kilofa się, diamentowego kilofa nie rób nawet.
Okej.
Bo się nie opłaca robić diamentowego.
Każdy zostaje u siebie. Jak na razie.
Ja tylko wychodzę, ja tutaj trochę wyszedłem, bo szukam rzeczy.
Ja żelaza ciągle szukam. I tyle.
Po co ci żelazo?
Na seta.
No w sumie faktycznie trzeba trochę też zaraz pozbierać, żeby set był. Bo cały diaksowi nie zrobimy się.
O, trzy, kolejny diaks. Dwa diaksy obok siebie.
Dobra, lecę tutaj przepalać już, wsadzić czasem tutaj. Buty nie, nie robię butów, buty nie.
Ej, nie mogę wyjść.
Na początku. O! No właśnie, ja też miałem, ja też.
O, skrzynka!
O! Coś fajnego?
Łopata Sharpness 3, Fire Aspect 2, Unbreaking 3. Dostałem jeszcze klatę.
O, jest skrzynia. Łopata, a to sama łopata.
Wow.
Potka na heala 2, instant.
Patrz, co mam!
Złote leginsy.
Mam kobłęba!
Co? Też mam.
Kobłęba.
Poczekaj, ja sobie zrobię tak. Oj, ta łopata, ja tą łopatę będę się bił tą łopatą, tylko że złota, szkoda, że złota. Ale się będę nią bił.
Cyk. Masz klatę. Albo w sumie nie, bo ona ma prot 3. Dobra, złoto! Ze złota mogę zrobić hełm. Czemu nie?
Hełm, złoty hełm.
No, czemu nie?
Jak średnio takie złote rzeczy.
Tam. Przynajmniej improwizuję.
Dobra, buciki kupione. Znaczy zrobione. Już mam 4 diaksy, muszę jeszcze jednego diaksa.
A oglądałeś film Circus Baby jest sztosem?
Nie.
To obejrz, naprawdę, ona tak ładnie wyglądała.
Niestety nie miałem okazji obejrzeć, bo nie mam czasu na tak na bardzo, bo teraz zacząłem nagrywać ja na YouTube, więc tutaj próbuję jak najwięcej, bo no, wyjazd za niedługo.
Okej. O.
Trzeba troszeczkę filmików ponagrywać. Ej, zagłada za 2 minuty.
W dupie mi zagłada.
Ale, a tu będę miał żelazo przepalone, dobra. Do tej skrzynki ja też syf będę odkładał tutaj. Ja, nie, jabłko to nie jest syf.
To jest...
Nie.
Tak.
To nie jest syf tylko dlatego, że...
To jest pożywienie, a tu się traci chyba. Nie wiem, niektórych się traci, więc...
No chyba nie.
Jak nie, to w sumie spoko.
Ja mam dwa złote jabłka, lol.
Diamencik, nice. Ja właśnie, ja nie będę robić seta, tylko złote jabłka. Ktoś jest obok mnie! Nie, to ty kopiesz.
Dwa diaksy kolejne.
Dobra, to ty kopiesz, już się przestraszyłem. Tu jest mój piecyk jeszcze, dobra. Ile brakuje mi? Jeszcze troszeczkę złota mi brakuje. Dobra, tutaj mam złoto po drodze. O, tu też kolejne złoto. Beczka, beczka, beczka. Dobra, kopię, kopię.
Ty, czemu ja mam takie szczęście do diaksów dzisiaj? A na milionowicach nie mam?
Nie. <laughs> Kto na milionowicach ma?
No 6 diaksów.
Kto na milionowicach ma?
No, nie wiem.
O, jabłuszko kolejne.
Ty nie masz.
No nie.
Ty no stary. Siódmy diaks.
O, biją się.
Zaraz sobie robię seta.
Ja mam 7 już też. Ja klatę chcę diamentową zrobić.
No właśnie ja też, bo to jest najrozsądniejsze. O, już.
Dwa, jeszcze jednego diaksa mi brakuje.
Ja mam 9, więc idę sobie robić.
O, skrzynka.
Co?
Skrzynka, skrzynka i buty, kurde, mam but. Ej, enchantowane butego. Enchantowane buteleczki.
Masz. Dopóki nie masz klaty, to weź sobie tą.
Dobra, thanks, thanks, thanks. To jest twoje.
Mam do jakiego... Kopię się do frajera, kopię się do frajera.
Brakuje mi jednego diaksa mi brakuje, jednego diaksa mi brakuje.
Ja do frajera się kopię. Idziemy się klepać, Gamia.
Masz jednego diaksa? Ja nie mam diaksa, ja nie mam seta.
Spokojnie idziemy się klepać. To nie potrwa tak długo.
Dobra, mogę tą klatę sobie przywłaszczyć?
Tak.
Dobra. Dobra, to już mogę się klepać w sumie ja. Gdzie ty jesteś?
Przypala mi się tutaj żelazo.
Okej. Ja już żelazo nie potrzebuję. Ej, złoto czy żelazo?
Nie wiem.
Chyba, że... Koniec gry za 2 minuty, co?
Nowy kilofsy robię.
Co?
Nowy kilofsy robię.
Okej, ej, ej, tu jest enchanting?
Nie wiem. Zawsze się pojawia.
Ej, chodź tu do... Ej, <gasps> minimapa!
Jaka? No ty frajerze.
Ej, to ja widzę każdego.
Okej. A ja zmarnowałem dwa szmaragdy.
Tylko że... No mamy przed sobą typa.
Skrzynka! Wow! Ale dobra skrzynka.
Mamy przed sobą typa.
Proszę.
Ale daleko. To jest żelazny, dobra.
I masz co, patrz, co mi wpadło ze skrzynki.
Ej, w sumie to można zrobić. Ja sobie mogę...
O! Podejdź do mnie.
Jednego diaksa.
Podejdź.
<gasps> Diamentowy, zobacz! Zobacz, co dostałem!
Dobra, to i tak ci się nie przyda.
Brakuje mi jednego diaksa. One diamond. Mam diamentową klatę w ogóle, beka.
No bo ci dałem.
Serio?
No.
Masz jednego diamenta?
Nie.
Tu jest diament, tu jest diament. Brakuje mi jednego do siekiery.
Słyszę go. Po co ci siekiera diaksowa? To jest bariera. Aha, czyli to tak działa.
Mhm. No nie wiedzieliśmy. Ej, patrz, ty zobacz, to jest na środku.
Frajerzy.
Kurde. Trochę lipa.
Troszeczkę. Jestem niewidzialny.
I ziomeczki, jeżeli chcecie więcej odcinków z mną, na sumie i z Cave Warsów u Kacpra, to zostawcie tutaj subiczka, łapkę w górę i możecie wbić na mój kanał, jeżeli jesteście łaskawi i Kacper go doda do opisu.
Nie dodam!
Ej, bo Kacper, ej, zobaczcie to, widzowie. Ja w każdym swoim filmiku jest zalinkowany Kacper. A Kacper nigdy mnie nie zalinkował. I jak to jest sprawiedliwość?
No bo ja cię zapraszam na odcinki!
Aha, czyli ja się nie zapraszam.
No nie wiem, czy mnie zapraszasz.
No przecież gram.
Zrób mi kilo.
Dobra, tak, zrobię ci kilof od razu. Dawaj drewno, dawaj drewno.
Jak to mam ci dać drewno? Masz dwa patyki.
Może... No właśnie o to mi chodzi. Gdzie jest crafting? Tu jest crafting.
Tutaj za tobą.
A to dwa patyki to masz. Masz.
Jej.
Tam?
Czemu oni piszą takie rzeczy na czacie?
Nie wiem, musisz to zablurować.
Nie. Widzowie będą mieli bekę przynajmniej. Taki ty w komentarzach. Ta minuta. Haha, beka.
Tak to będzie, tak będzie.
Nie, nie zrobisz tego. Gamia, pogniewamy się.
Ile masz złota?
Dużo.
A żelaza?
<laughs> Ja już sobie przypalam żelazo, nie wiem jak ty.
Ja nie mam w ogóle żelaza.
Miałam akurat szczęście.
Ja tu jest, ile tu jest tyle diamentów, a ja nie mam żelaza.
Poluję na skrzynkę.
Dobra, jest żelazo, byku.
Dobra, nie chcę mi się polować.
Pewnie tu już żadnych diamentów na środku nie będzie, jak dostaniesz kilof.
Najlepiej to się na środek właśnie kopać. Tęsknię za starymi Cave Warsami.
No. No, ja też. To co, lecimy na środek od razu?
No tak. A co?
Wiedziałem, że te diaksy wykopiesz, że nie, ja tu wszystko odkryłem i...
Ty nic nie odkryłeś.
Ja tutaj wykopałem tutaj obok wszystko.
Jak to wykopałeś? O nie.
A ja nie mam diaksów przez to, że... Ej, tylko, że środek jest faktycznie na środku, czy nie?
No tam masz miecz. Ślepy jesteś?
O. Ej, a środek jest faktycznie na środku?
No. <laughs> Ja pierdzielę.
Ej, nie, bo jak tak, to ja mam, przecież ja mam mapę, więc ja tam się kopię.
No cheater! Piszcie w I bardzo...
Lawa! Diament mi się spalił w lawie!
I słusznie! Słusznie.
Jak to? Przecież ja nawet tej nie użyłem jej nawet.
Ja pierdzielę dzieci.
Ja ją wyłączam, ja ją wyłączam.
Dzieci. Co za dzieci z nich.
No.
Fucking kids.
Dobra, przepalamy, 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 przepalamy. Chyba nikogo jeszcze nie ma na środku, ale nie wiem.
No to leć. Dwie skrzynki naraz!
No jest. Tylko nie wiem, gdzie jest tu środek.
Dostałem tyle rzeczy. O Boże.
Diaksiki.
O Boże. Jump boost.
Tam. Ty się robisz teraz spotki?
Tak, siorbie.
Dobra, dobra.
Siorbie, siorba.
Ktoś już jest pewnie na środku.
No to leć.
Coś czuję, że ktoś jest na środku, ale...
No to tam leć.
Aha.
Ja już się doganiam spokojnie.
Ale to ty butelki z expem?
No tak. Nie bój się. Nic mi nie będzie.
O, dostałem tutaj jakieś rzeczy. O, tą łopatę dostałem co wcześniej.
Fajnie, że się o mnie martwisz.
Ja tu cały czas pytam, co ty <coughs> chodzisz ze mną.
A ja jeszcze mówię, że się... Co? Typ co głupoty gada.
Ja głupoty mówię?
No.
Dobra, diaksowa siekierka i już ich nie ma.
Ale faktycznie. To jest większa przewaga.
Niż jakiś mieczyk.
Nie no, ja wolę tylko mieć, tylko że ty mi go dałeś.
Mhm. Najlepiej właśnie robić...
A, już coś jest na środku, bo przecież jak znają tutaj te mapy, to na pewno lecą od razu. Biorą żelazny kilof i w środek się wkopują.
No tak.
Ja się nie znam, my się jeszcze tak bardzo nie znamy.
No przynajmniej ty się nie znasz.
O, ale wysyp diamencików mam. Pięknie. Mam crafting, mam craftinga ja. A, tu był diament, beka. Dobra, i jest klatka.
Biegnę do ciebie z dużą ilością rzeczy.
Uuu.
Dawaj na środek.
Na środek, ale nie wiem, gdzie jest środek.
No nie widzisz na minimapie?
Wyłączyłem minimapę.
To włącz!
Plus 8, plus... Ej, żelazny napierśnik Prot 2 czy zwykły tego? Diaksy?
Nie wiem.
Zwykły diaks. Niby więcej daje tego. Niby więcej daje diamentowy, no ale nie wiem. No dobra, spróbuję tak.
Gamia, szukaj. Szukaj środka.
Szk, szk, szk.
No szukaj. Psa męczyłeś, żeby szukał Herobrine'a, to ty szukaj tego środka.
Tu powinien być środek już.
Tak myślisz?
Tak myślę. Jestem przekonany, no znaczy przekonany, no. To ty?
Coś się kopie.
Przed nami. Masz pochodnie?
Po co nam pochodnie?
No ja nic nie widzę na przykład.
Piję i lecimy.
Pamiętam, jak te skrzynki były takie głośne. Potki! Speed, Research Distance i też speed kolejny.
Chodź! Chodź, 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 chodź. Gamia.
Gdzie?
Tutaj. Shift. Shift. Gravel! On tam jest.
Jakby palili. Dobra, trzeba skakać. Skaczemy. 3, 4.
Gdzie? Ucieka! Ale mam skok!
Dednął.
Ale... Dobra, pięknie.
O, nowy mieczyk.
Skrzynka z gównami. <laughs>
Siwy kill off.
Poczekaj, poczekaj, skrzynka, która mi nie jest potrzebna, z rzeczami, które mi nie są potrzebne. Jakieś kilofy, milion kilofów mam. Jedzenie to też tu się już jednak nie przydaje. Dobra.
Mam 23 diaksy, wow.
Serio? O kurde.
Nie, na niby, wiesz.
To mocno. Ja mam mniej.
Masz!
Czekaj. O, co dostałem?
Dużo.
Diamentowe rzeczy.
Ja.
Ale tu mam Protection 3, Blast Protection 2.
A tam.
Dobra, full diaks.
Wiadro lawy! Stary. Mam TNT.
Okej, dobra, ja mam wiadra wody.
Szukaj wszystko. Wszystkiego.
Nie wiem, ja tu zbroję takie lepsze to zostawiaj, co nie? Nawet trudno ci się nie przydadzą, bo...
Enchantuj sobie zbrojkę.
<gasps> Można enchantować?
Można.
A tu były potki z enchantem. Od razu zakłada mi.
Ktoś się udusił w bloku.
Bariera!
Dobra, ja jestem gotowy, żeby się klepać. Chodźcie. Frajerzy. Mam nawet perły. Masz perłę do zwalania.
Okej.
Gdzie jest jakiś emerald? Tutaj. Śledzę jakiegoś fajfusa. Szymka. Lecimy do Szymka, lecimy do Szymka.
Poczekaj, poczekaj, czekaj. Ostatni. Enchant. Dobra.
Lecimy do Szymka.
Tam jest Szymek?
Ewidentnie.
Ej, bariera gdzieś tu jest!
No to zwalamy. O nie.
Tak, w tamtą stronę. Trzeba bić. Nie wiem, Jest!
O, Ez.
Zwycięzcy. Mam fraga i ty masz fraga.
21 minut odcinka tylko.
No to jest chyba już wystarczająco.
Dobra, to narka i wielkie pozdro!
Teraz.